Andrzej Fonfara otworzył chicagowską giełdę. Był dzwonek taki jak przy ringu, no ale to jest taka pozasportowa część, kilkadziesiąt godzin do walki. Jak mijają?
Mija bardzo dobrze, waga już unormowana, e, czuję się bardzo dobrze, treningi te ostatnie e, idą bardzo dobrze, wszystko, wszystko mamy dograne na ostatni, e, na ostatni guzik dopięte i e, no i co, nie mogę się doczekać soboty.
Przyjechałeś z Kalifornii, kilka godzin odpoczynku, ale następnego dnia rano już byłeś na treningu. No taka już rola?
E, tak, no trzeba, trzeba te ostatnie dni troszeczkę potrenować, e, złapać tej świeżości, dużo odpoczynku, te treningi są już dużo krótsze. W Kalifornii mieliśmy ciężki i dobry obóz, także teraz e, trzeba złapać troszeczkę, tak jak mówię, świeżości i e, czekać do piątku do wagi i później myśleć już tylko o walce.
Otwarty trening, rozmawiamy w środę, pierwszy raz zobaczysz swojego rywala, ale wiem, że podglądałeś go nie tylko podczas jego walk, ale również podczas treningów z Mateuszem Masternakiem.
Tak, mieliśmy sparingi z, z Mateuszem, mieliśmy, widzieliśmy też parę walk na YouTube, także mieliśmy dobrych sparring partnerów, jestem przygotowany do tej walki. Trzeba wyjść do ringu w, w sobotę i pokazać, że jeszcze lepszy.
Andrzej Fonfara, kończąc ostatnie zdanie, na giełdzie był gościem Andrzej Fonfara T K O. Wszyscy sobie życzymy tego, <laughs> wszyscy sobie życzymy takiego rezultatu, ale najważniejsze jest wygrać.
Oczywiście, najważniejsze jest wygrać. Ja tu wychodzę do ringu po wygraną. Jeżeli uda mi się go znokautować, to fajnie, jeżeli nie, będę chciał wygrać na punkty, także interesuje mnie tylko wygrana. Nieważne jak, trzeba wygrać w sobotę i pokazać się z dobrej strony.